Modlitwa w godzinie próby. O Panie, teraz gdy boleść, smutek i zmartwienie przytłaczają ciężarem moje serce, prowadź mnie z jasnością wiary, abym mógł w Tobie znaleźć pomoc i pociechę. Duch Święty niech podtrzymuje we mnie pogodę synowskiego zawierzenia i niech mnie wspomaga, abym z Twojej ręki przyjął wszystko, co się wydarzy. Spraw, abym w przekonaniu o Twojej miłości znalazł odpowiedź na wszystkie pytania, które przerastają ludzką mądrość i wiedzę. Obym mógł czuć, że w mojej bolesnej drodze nie opuszczają mnie Twe niezachwiane kroki. Amen. Ojciec Luigi Cardioli. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie. Psalm sto dwudziesty drugi. Jestem tu, Ojcze, tu, przed Tobą, sam na sam ze mną samym i z moim cierpieniem. Pochyl się nade mną raz jeszcze, pełen miłości, jak zwykle, ponieważ nie chcę zgubić się w mojej własnej nicości. A sam nie potrafię powiedzieć Ci, tak, Ojcze. Ta trwoga odbiera mi odwagę, powala mnie fizycznie i duchowo. Ojcze, trudno jest zgodzić się na to. Czuję, że nie wystarcza mi sił. Podtrzymaj mnie. Pragnę ulgi. Tak bardzo chciałbym, żeby skończyło się to cierpienie. Lecz Ty, który doskonale wiesz, co dzieje się w moim skołatanym sercu, nie pozwól, bym uległ pokusie buntu. Dopomóż mi przezwyciężyć samego siebie z miłością i z miłości.
Ażeby ta udręka mogła posłużyć dla dobra jakiejś duszy. I naucz mnie pełnić Twoją wolę, również w godzinie próby i pokusy, bym naśladował Jezusa, który całkowicie oddał się w Twoje ręce. Udziel mi cierpliwości i pogody ducha. Spraw, abym umiał przyjmować z miłości do Ciebie wszystko, co mi się przytrafia. Spraw, aby moje cierpienie oraz cierpienie wszystkich innych braci, którzy cierpią tak samo jak ja i bardziej niż ja, stało się ofiarą, byśmy naszym życiem potrafili modlić się i wynagradzać Ci za tych, którzy nie oddają Ci czci, i za tych, którzy nie cierpieli i jeszcze nie dostrzegają jasno sensu swojego istnienia. Ojcze, który jesteś miłością i życiem, spraw, aby miłość objawiała się jako potężniejsza niż wszystko.
Wołam do Ciebie, Panie, błagam Boga mego o miłosierdzie. Wołam do Ciebie, Panie, błagam Boga mego o miłosierdzie.